Hej, z tej strony Wikachu, a dzisiaj odpakujemy sobie paczuszki z AliExpress. Serdecznie zapraszam.
やめてください。
Nożyczki, więc zaczynamy. Ogólnie paczuszek mam 4 paczuszki. Jedna to na pewno cosplay. Na 1100%. Reszta nie wiem, bo zamówiłam bardzo dużo rzeczy na AliExpress i nie wiem, co teraz przyszło, więc zobaczymy. Wiktoria VS nożyczki. To może być ciekawe. Ja bym tylko tam nic nie zniszczyła w środku. Okej, coś w folii. Coś w folii bąbelkowej. Ja utnę, jak to otwieram, bo to potrwa trochę. O, pierwsze co mi się rzuca, to to, że dostałam wlepy takiego typu. Całkiem spoko są te wlepy. Supreme. Fajny dodatek. Ogólnie lubię, jak dodają do paczek jakieś takie smaczki. Już, kochani, chyba wiem, co to jest. To są, nie chyba, ale na pewno figurki. Zaraz je rozdziewiczę i Wam pokażę. Moi kochani, udało się, odpakowałam, jeszcze nie do końca, ale to są figurki z Nekopary. Patrzcie, jakie one są cudowne. Jeszcze są opakowane, a już są tak normalnie, a cudowne, piękne. Będą na moją nową półeczkę. Zaraz je Wam pokażę z bliska, jak je wypakuję. Tak prezentuje się pierwsza figurka. Tutaj przód, a tutaj tył. I ogólnie jest ona na takiej ślicznej podstawce. Prezentuje się druga figurka, również na pięknej podstawce. I tu przód, a tutaj tył. Żeby poszły one na nową półeczkę, ale tymczasowo będą tutaj na półeczce pod telewizorem wraz z innymi figurkami. Patrzcie, jak się to pięknie prezentuje. Paczuszka, moi drodzy, z tą raczej pójdzie już łatwo, bo jest ona dosyć malutka, więc zaczynamy otwieranko. To chyba nie będę potrzebowała nożyczek, tak mi się wydaje, że to chyba własnymi siłami po prostu rozerwę, żebym tylko nie uszkodziła nic w środku. Ale tutaj, tak, już wiem co to.
To, moi drodzy, koszulka. Zaraz Wam pokażę ją w całości. Nie chce mi się ubierać na siebie, ale koszuleczka prezentuje się ogólnie w ten sposób. Tutaj ma taki śliczny nadruk. I do tego jeszcze ma rękawki również z nadrukami. Tutaj taki łańcuch, takie różne duperelki, więc to jako całość i jestem bardzo zadowolona. Niedługo ją przymierzę i jest zarąbista. Kolejna paczuszka również jest malutka, malutkich gabarytów, więc również rozpakujemy ją własnymi rękoma bez nożyczek. I tak, to jest kolejna, kolejna koszulka, moi drodzy. Kolejna koszuleczka. Tym razem jest to koszuleczka z Hatsune Miku i tutaj macie również, jak się prezentuje. I sądzę, że rozmiarowo będzie ona odpowiednia. W ogóle nadruk jest o tyle fajny, że jest on nie jak w poprzedniej koszulce, bo w poprzedniej koszulce był po prostu naprasowany i jest taki w dotyku, że może się później popękać. W taki, wiecie, jaki o mi chodzi sposób. A ta jest tak wprasowana, że jest to gładki, calutki, gładziutki materiał, więc ona będzie się trzymać, mam nadzieję, że długo. I materiał jest w ogóle bardzo mięciutki, fajny w dotyku, więc polecanko, polecanko. Kolejna paczuszka, jest to dosyć ciężka i gruba, więc będę musiała z nią sobie poradzić nożyczkami.
Jak ja!
Jak ty, tak. <laughs> Ciężka i gruba. No i muszę z nią sobie poradzić nożyczkami, więc wracam za momencik. Tak jak podejrzewałam, jest to, moi drodzy, cosplay. Cosplay Mitsuri. Tutaj mamy perukę. O tutaj, Jezu, patrzcie na to, jaki słodki dodatek. Tutaj jeszcze mamy bryloczek z Mitsuri, a ja kocham bryloczki, więc trafili w punkt. Mam nadzieję, wzięłam L-kę, więc mam nadzieję, że będzie dobry. Ale jeżeli byście chcieli mnie zobaczyć właśnie w cosplayu, na pewno jutro będę nagrywać TikToki, więc zapraszam na mojego TikToka Wikachu29. Tam będzie pewnie multum filmów w cosplayu Mitsuri, także zapraszam. I to by było wszystko w tym materiale. To było otwieranie przeze mnie paczuszek z AliExpress. Jeszcze raz zapraszam na mojego TikToka Wikachu29. Będzie na pewno part 2, bo jeszcze mi paczuszki będą przychodzić. Także dziękuję za dzisiaj. No i do następnego!